Szanowni Państwo, jak pracować z bruzdą nosowo-wargową oraz mięśniami, które odpowiedzialne są za tworzenie tej bruzdy? Mówię tutaj o dźwigaczach wargi górnej. I to jest zestaw mięśni, które w połączeniu z mięśniami jarzmowymi powodują, że warga się unosi. Skurcz tych mięśni powoduje unoszenie wargi, czyli działanie w stronę oka albo jarzmowego w stronę tutaj kości. No i teraz nadmierny skurcz tych mięśni powoduje powstawanie tej zmarszczki, ponieważ one przyczepiają się do okrężnego ust, do mięśnia okrężnego ust, który unoszony wchodzi w konfrontację z policzkiem, tworząc nam tutaj bruzdę, bruzdę nosowo-wargową. I żeby poprawnie pracować z tym mięśniem, z tymi mięśniami i z tą zmarszczką, powinniśmy rozciągać te mięśnie, jeżeli one są nadmiernie, nadmiernie skurczone. A jak sprawdzić i jak wiedzieć, czy one są faktycznie skurczone? No jeżeli bruzda się tworzy, a szczególnie jeżeli w wywiadzie wyjdzie, że ta bruzda w ciągu ostatnich dwóch, trzech lat pogłębiła się znacznie, no to wtedy wiemy, że te mięśnie najpewniej są mocno skurczone. Poza tym możemy sobie zrobić krótki test i jeżeli damy radę chwycić tak usta mocno, robiąc kaczy dzióbek tak zwany, i czujemy opór tych mięśni, to wtedy wiemy, że one nas ciągną. Czasem jest tak, że w ogóle się nie da chwycić tego kaczego dzióbka, no to wtedy mamy pewność, że te mięśnie są skurczone. Najłatwiej poznać to oczywiście po zmarszczkach, jeżeli przychodzi ktoś, to zmarszczki posiada, jeżeli ma zmarszczki palacza na ustach, bruzdę nosowo-wargową, jeszcze pobrużdżone na przykład usta na dole, to wtedy wiemy, że, że te napięcia tam są. U mojej pani takie sytuacje nie występują, ponieważ my wypracowaliśmy ładnie sobie te zmarszczki, ale w dalszym ciągu delikatnie bruzda nosowo-wargowa występuje. Co ja robię? Czy masuję kobido, czy korugi? Nie pracuję sobie w tym paśmie do góry, czyli w stronę skurczu. Widziałem taki film, gdzie ktoś pokazuje, że można pracować tak. W kobido znacie ruch taki. Ja robię coś innego. Robię ruch przeciwny do skurczu, ponieważ moim zadaniem jest rozciągnąć te mięśnie. Cała struktura mięśniowa musi być rozciągnięta, żeby ta bruzda była wypłycona. Mogę to robić albo globalnie, czyli oddalając od siebie przyczepy, albo lokalnie, rozluźniając go kawałek po kawałku. Bardzo ważne, żebyście zapamiętali, że w sytuacji, kiedy macie faktycznie mocno zarysowaną bruzdę nosowo-wargową, to powinniście pracować na, nad rozciągnięciem tych mięśni, a nie kierując się ruchami, których nauczyliście się na przykład gdzieś na kursach, które pokazują, że powinniśmy zawsze pracować w tą stronę, bo tego typu ruchy odnajdą się w momencie, kiedy mamy tonus mięśniowy, czyli mamy takie napięcie, które jest znormalizowane. Nie ma problemu, pracujemy sobie ładnie, ale kiedy ten problem już istnieje, powinniśmy starać się mu zaradzić. W tym przypadku będziemy rozciągać całą partię mięśniową, kierując usta w dół, a także oddalając od siebie przyczepy, rozluźniając mięśnie jarzmowe w taki czy w taki sposób. Takich technik jest dużo. Ważna jest zasada.